Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj zainstalujemy sobie na wersję Minecraft 1.7.2 taki detektor materiałów, który pomoże nam wynajdować pod ziemią, w jaskiniach i tak dalej różne materiały, które tam wpiszemy do tego, żeby nam wynajdował, na przykład diamenty, czy żelazo, czy coś tam, coś tam. Ok, zanim przystąpimy do pobrania z internetu tegoż moda, zachęcam Was do wejścia na moją stronę aniapg.pl, gdzie znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w tej serii Pomocne Tuty. Możecie sobie tę listę tam filtrować według wersji Minecraft, na przykład 1.6.2, 1.6.4, 1.7.2, albo według 6 kategorii, albo alfabetycznie od pierwszej litery nazwy moda. I jak już znajdziecie moda, który chcielibyście mieć zainstalowany, to po kliknięciu w link zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na YouTube. Także zapraszam. A teraz przejdźmy do pobrania pliku. Material Detector pobieramy z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. No i po wejściu na tę stronę zjeżdżamy sobie na dół, zjeżdżamy na dół, na dół, na dół. Tutaj jest pokazane właśnie, jak to będzie wyglądać, że taka mapka będzie i będzie nam pokazywała, gdzie co jest. No i tutaj zjeżdżamy i tutaj jest download. I tutaj też poniżej macie filmik przedstawiający bodajże z wersji 1.6.4. Ok, także tutaj na ten download klikamy i stąd pobieramy. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować. I zwróćcie uwagę na to, że pokazuję tę instalację jako doinstalowanie do już wcześniej zainstalowanego na wersji 1.7.2 moda Too Many Items. I instalację tegoż właśnie przedstawiałam dla wersji premium w pomocnych tutach 114, a dla wersji non-premium w pomocnych tutach 115. Także tego moda doinstalowuję do tego Too Many Items i zresztą do kolejnych dwóch modów, które instalowałam, czyli do Zoom Mod i do Puzzle to Diamonds. Także będzie to czwarty mod na wersji 1.7.2, który już tworzy taką czteromodową paczkę. Ok, co trzeba zrobić? Trzeba wejść do app data roaming, znaleźć folder .minecraft, a non-premiowcy swój folder non-premium i te foldery trzeba skopiować gdzieś, żeby mieć do czego wrócić w razie, gdyby się nie udała ta instalacja.
Ok, jak już mamy skopiowane, to przystępujemy do ciężkiej pracy. Otóż wchodzimy do folderu .minecraft, a non-premiowcy wchodzą do swojego folderu non-premium. Tam wynajdujemy folder versions, do którego wchodzimy. Po czym tutaj już mam przygotowane z tej instalacji Too Many Items. Wchodzimy do tego właśnie foldera 1.7.2 TMI i klikamy prawym przyciskiem myszy na 1.7.2 TMI i otwieramy za pomocą archiwizera. OK, teraz klikamy prawym przyciskiem myszy na Ellian Detector, otwieramy za pomocą archiwizera. Przesuwamy sobie, żeby nam się nie przeszkadzały. I teraz tak, mając zaznaczony Ellian Detector, czyli tutaj klikając, klikamy CTRL plus A i zaznaczamy tym sposobem wszystko i przerzucamy do 1.7.2 TMIR. OK, zgadzamy się tutaj. Teraz możemy zamknąć Ellian Detector i tutaj z 1.7.2 TMIR wyrzucić metainf. Także klikamy na to Shift i Del i wyrzucamy. OK, zamykamy, zamykamy, sprawdzamy, czy działa. Wchodzimy do Minecrafta. Mamy 1.7.2 TMI, 1.7.2 TMI, Play. Wchodzimy w tryb jednoosobowy, w nasz świat, gramy w wybranym świecie i zobaczymy, czy już się pokazała mapka. I tak, żeby z nią coś zrobić, to musimy kliknąć przycisk V. I tutaj mamy różne rzeczy, które możemy, no co z tym robić? Ustawić, o, ustawić. Także możemy sobie na przykład, co możemy sobie, nie wiem, co możemy sobie tutaj. O, detektor position vertical albo right middle, czyli right middle będzie gdzieś tutaj, to chyba jest w tej chwili. Right bottom będzie gdzieś tu. Right top będzie na górze, tak myślę. To sobie zróbmy tutaj na górze, póki nie ma jeszcze mapy żadnej. Detector view horizontal albo może być vertical. Zobaczmy, jak to będzie vertical. Exit. O, mamy na górze i mamy, że jesteśmy na górze, a pod nami lawa? Czy co? Nie wiadomo, co tam jest.
Powiem szczerze, że na takich mapkach pokazujących wnętrze Ziemi się w ogóle nie wyznaję. W ogóle jakoś nie potrafię sobie znaleźć tam tego, co chcę poszukać. Dobra, tutaj mamy materials i tutaj mamy już zaznaczone przez twórcę diamenty i żelazo. Tutaj można sobie dodać material name, block ID i to już musicie według, nie wiem, z Wikipedii chyba można wyciągnąć numery bloków i tak dalej, i tak dalej. Także to sobie musicie tutaj sami porobić. No dobra, no to poszukajmy diamentów. Ciekawe, taki kolor musimy znaleźć gdzieś tam. Ok, back. Dobra, zrobimy z powrotem takie, bo to już. Ok. Exit. No dobra, to szukajmy diamentów. Nie wiem jak. Trzeba, diamenty są na ogół gdzieś nisko. No okej. No dobra, tutaj jest ładne poletko. To tu koło kwiatka sobie. Dobrze, zróbmy się na creative. I co? Idźmy w dół. Mam nadzieję tylko, że w jakąś lawę nie. No wejdź do środka. No. I co nam pokazuje ta mapa? Musimy znaleźć niebieskie kropki. Te białe to jest żelazo, czyli że widzimy, że w naszej okolicy jest żelazo. To czerwone to pewnie jest lawa. Tak myślę, żeby nie wpaść. Kopię pod siebie w każdym razie, no ale jestem na creative, więc chyba nic mi się nie stanie. Ciekawe, co to żółte jest. Dobra, niebieskie pokazuj. Pokazuj niebieskie, ja chcę znaleźć diamenta. Na jakim poziomie jesteśmy? F3 wciskam. Y19. No to jeszcze troszkę do diamentów Z12. Nie wiem. O, jest coś niebieskiego. I teraz co muszę zrobić? W tą stronę iść? Aha. Aha, aha. Czyli teraz tu.
A fakty, ale numer. No i pokazuje faktycznie. Są diamenty. No, czyli jak widzicie, mod działa. Ale numer. No i co? I to czerwone na przykład to jest lawa. Zobaczmy. Zaraz mnie zaleje pewnie. A nie, to węgiel jest. Aha, czyli to czerwone to jest węgiel. No dobrze. Okej, czyli w takim razie w tych ustawieniach wszystkich można sobie tam poustawiać i pewnie węgiel też można zaznaczyć. No dobrze, że to nie była lawa, przynajmniej mnie nie zalała. Ok, czyli jak widzicie, mod działa. Można... Aha, współpracuje, jak widzieliście, z TMI. Teraz sprawdźmy jeszcze, czy zoom nam działa. Działa zoom i jeszcze co tu mamy? Podzol to Diamonds. Podzol to Diamonds. Ej, no tak, muszę się zrobić z powrotem na survival. I sprawdzimy, czy Podzol to Diamonds działa. Działa, mamy diament. Ok. Czyli to wszystko z mojej strony. Proszę piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcielibyście poradniki. Odwiedzajcie tą stronę, którą na początku Wam reklamowałam, bo naprawdę tam dużo łatwiej się zorientować w tym, co już było na moim kanale przedstawiane, a co jeszcze nie. No i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Zachęcam. Pa, pa, trzymajcie się.
L L L L L L E.